Nie byli to ptaszkowie, tylko trzej braciszkowie, co się zbierali o jedną
Tego jeszcze w Osieku nie było. Pierwszy Dzień Seniora do Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury przyciągnął mnóstwo seniorów, którzy w miłej atmosferze uczcili swoje święto. Z zaproszenia organizatorów tego święta skorzystała ponad setka seniorów z całej gminy Osiek.
Na nasze zaproszenie odpowiedziało prawie 120 osób, także myślę, że to będzie dosyć spore wydarzenie dla naszych lokalnych seniorów. Także cieszymy się z tego bardzo, bo to jest pierwsze takie wydarzenie i myślę, że zapoczątkujemy na kolejne lata.
Potrzeby seniorów są bardzo ważne, przyznała podczas wydarzenia burmistrz Osieka Magdalena Marynowska. Burmistrz dodała, że chce, aby osoby w wieku senioralnym w gminie Osiek były aktywne i zaopiekowane.
To jest bardzo ważna grupa społeczna, o którą trzeba zadbać. I nasza gmina Osiek w tym momencie wychodzi naprzeciw i chcemy, żeby seniorzy się integrowali, żeby mieli kartę seniora, bo dzisiaj też im powiem, że wychodzimy w taki program karty seniora, ale też będziemy chcieli założyć stowarzyszenie seniorów, może radę. Czy ja też mam w swoim programie wyborczym napisane, że chcę założyć radę senioralną, bo ten głos jest dla mnie ważny, bo to też są moi mieszkańcy, którzy mają swoje potrzeby i problemy.
Szefowa MGOK-u w Osieku Elżbieta Okoń przyznała, że takie wydarzenie jest odpowiedzią na potrzeby osób z tej grupy wiekowej.
Od jakiegoś czasu współpracuję z naszymi KGW, z terenu naszej gminy poprzez działania w fundacji i spotkałam się właśnie z takimi zapytaniami, że może by coś dla nas, dla seniorów zorganizować, a taki właśnie dzisiaj okazja jest po prostu idealna i to też jest odpowiedź na ich potrzeby, prawda, bo żeby poczuli się docenieni, zaopiekowani, no i troszkę tak zintegrowali.
Polityka senioralna w Osieku z pewnością się rozwinie. Oprócz wprowadzenia karty seniora Magdalena Marynowska zapowiada staranie się o środki na utworzenie dziennego domu pobytu dla seniorów.
No, jeśli będą tylko takie konkursy, ja bym chciała otworzyć dzienny dom seniora w mieście i gminie Osiek. Jeszcze mamy kilka budynków pustych, na przykład w Długołęce, bo w starej szkole jest piękny budynek z lat 60., który naprawdę można fajnie zaadaptować na dzienny dom pobytu dla seniorów.
Takich wydarzeń w Osieku brakowało, przyznają seniorzy i cieszą się, że mogą brać udział w takich świętach jak Dzień Seniora. Większość chce takich wydarzeń częściej.
Jesteśmy zaszczycone.
I zadowolone chyba.
Zadowoleni, bo to są i panowie. No oczywiście, że pamiętają o nas.
Powinno być takie wydarzenia częściej, nie tylko w Dzień Seniora.
No żeby się seniorzy jakoś integrowali.
Tak, to potrzebne jest.
A no troszkę rozrywka dla seniorów.
Spotkanie, spotyka się, porozmawia się, różne tematy.
Bardzo ładnie, miło i przyjemnie jest.
Powinno się odbywać częściej?
No jakby było stać na to Urząd Miasta, no to a resztę by ludzie dołożyli chętnie. Jak chce się ktoś zabawić, jakieś rozrywki, to trzeba i dołożyć nieraz do interesu.
Bardzo się podoba. No właśnie, w tym wieku to już człowiek tylko już rozrywka, żeby była i zdrowia troszeczkę.
Miło, że ktoś pamiętał. My jesteśmy pierwszy raz, ale to dzięki tej pani, bo ja bym sam nie śmiał przyjść. Namówiła, tak. Do wielu rzeczy mnie namówiła, tak się przyznam.
Takie spotkania są potrzebne?
Potrzebne, potrzebne, bo ja i tak się dziwię, że tu jest mało takich spotkań.
Jestem za organizowaniem takich imprez, bo nam tego brakowało. Jesteśmy za, bo w tym naszym Osieku, tak jak mąż wspomniał, coś się zacznie dziać.
O program artystyczny zadbali mali artyści szlifujący swój talent pod okiem instruktorów MGOK-u w Osieku. Seniorzy mieli również okazję powspominać, przyglądając się ekspozycji zdjęć pod tytułem Osiek na starych fotografiach. Nie zabrakło wspólnych tańców i śpiewów, jak również pysznego poczęstunku i okolicznościowego tortu. Organizatorem pierwszego dnia seniorów w Osieku była burmistrz Magdalena Marynowska, Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury oraz Stowarzyszenie Osieczanie. Katarzyna Kaszluga, STV Info.